Właśnie zjadłam całą paczkę serowych chrupków bez użycia rąk. Powiem ci coś, leniwy wtorku, jesteś jeszcze lepszy niż myślałam.
Hehe, no tak, wspaniale jest mieć w końcu dzień, w którym nic ciekawego się na pewno nie wydarzy. Wszyscy na ziemię, już, nie dajcie się wgryźć w wasze mięso.
A! Co to jest?
Może tu zostać?
Zabić, sobie zabić. Ha! Cierpliwości i mam cię. A teraz zabieraj mi to stąd. Cuchnie, jakby mi ktoś tu nahaftował.
Wujku Fordzie, mogę ci pomóc? Czytałem o tych stworzeniach w twoim dzienniku i chyba wiem, jak sobie z nimi po...
Nie. Przykro mi, Dipper. Tą ciemną, pełną tajemnic drogą, którą obarałem, nie możesz podążać. Zawołajcie mnie na kolację.
To może następnym razem? Albo kiedyś? Albo nigdy?
Ojej, Dipper, nie bierz tego do siebie.
Właśnie, że weź to do siebie mocno i poważnie, mały. Mój brat to niebezpieczny mądrala, a rzeczy, z którym zdzierasz, są jeszcze gorsze. Zrób sobie przysługę i trzymaj się od niego z dala.
Ale wujku, całe lato próbowałem się dowiedzieć, kim był autor dziennika, a teraz on mieszka w naszej piwnicy, a ja nie mogę z nim pogadać.
Nie przejmuj się jakoś piwnicą. Twoje miejsce jest tutaj ze mną i Mabel.
Tak, a poza tym w piątek będzie finał sezonu Kacz Detektywa, więc tajemnic w tym tygodniu ci nie trzeba. No już, kwacz razem z nami, Dipper! Kwa, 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 kwa.
No właśnie, kwa, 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 kwa.
Kwa, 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 kwa. Dlaczego on z nami nie kwacze?